Cześć, witajcie z tej strony Simsmaniaczka i witam Was w kolejnym odcinku dziesięciu kosmiciątek. E, widzimy się w nocy, ale to dlatego, że mam ogłoszenia parafialne. E, Amilly e, dostała e, nowy strój. E, w sumie nie robiłabym go, dlatego że obiecałam Wam, że przebierzemy ją na live i tak dalej. Zrobimy jej może charakteryzację włosów, charakteryzację włosów, makijaż, takie tam zmiany. Ale stało się tak, ponieważ, jak wiecie, była aktualizacja wczoraj albo przedwczoraj. Wydaje mi się, że to była wczorajsza aktualizacja, ale mog- mogłam się już pogubić w dniach. No i Emily skin się popsuł. Miała ręce ośmiornicy. Ci, co grają z modami, to będą wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. A ci, co z nie, no to już tłumaczę. Skiny mają to do siebie, że potrafią się czasami zepsuć. I akurat w wypadku Emilii ucięło jej rękę tak do łokcia yy, i wystawały tu takie po prostu paski, nazwijmy to sobie właśnie w kolorze skina. Więc musiałam jej zmienić skina, no starałam się dobrać tak jak najbardziej podobnego. No co prawda ten ma piegi, a tamten nie miał. Yy, więc no ciężko mi to nazwać, czy mi się udało, czy nie, ale chyba nie jest najgorzej. Yy, Być może domontuję Wam tutaj kawałek z kasa, być może nie zależy, ile ten film po prostu zajmie. No i być może rzęsy się zmieniły, bo musiałam zdjąć wszystko, bo nie mogłam zlokalizować w ogóle tego skina. Być może stał się zaginionym obiektem, bo takie występują czasami w kasie. I ogólnie będziemy musieli zrobić remont domu
Reba. Fuma.
lub się przeprowadzić, więc o tym zdecydujemy na live'ie. A co do przeprowadzki, to może będzie pytanie odcinka, no jeszcze nie wiem. Na razie ogarnianie tutaj Emilii, a i zaraz dopiero przejdziemy do głównej części odcinka, czyli cutscenki i tak dalej.
Oh. Oh. Fadrin Vimpa.
No nietypowy początek, ale ze względu na te ogłoszenia parafialne i ten.
Ugh. Ugh.
W sumie to jest tyle z nich. Widzimy się tam już w jakiejś akcji. E, dobra, słuchajcie, jest siódma rano i ja już ogarnęłam Emilii, czyli to ona się wyspała i tak dalej. E, zjadła już śniadanie, zaraz każę jej ten talerz umyć. Jeszcze. I jeszcze jest jedna rzecz, którą zrobiłam, mianowicie poprawiłam tę podłogę na jednolitą. Jeżeli oglądaliście poprzedni odcinek, to znacie historię. Poprzedni, albo właściwie dwa odcinki temu. No takich <laughs> szczegółów to ja nie pamiętam. Pamiętam, że odcinek temu yy, zadałam wam pytanie, czy Leon przyzna się Emilii do zdrady. Yy, E, zróbmy ten, y, powtórkę. Czy Leon przyzna się Emilii do, Emilii do zdrady? E, I uwaga, uwaga, wyniki ankiety prezentują się następująco. O ile znajdę screena. E, ogólnie, jak widzicie, y, lub nie <laughs> widzicie, więc wam powiem, wygrała opcja nie, czyli Leon się nie przyzna Emilii do zdrady. Y, no i tak właśnie będzie. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się podobał i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Y, a jak widzicie, właśnie Emily przebrała się w nowy strój, więc fajnie wybrała. Co, co ty w ogóle idziesz? O nie, Uranus. Uranusa możecie znać z mojej serii cztery pory roku, którą jakiś czas temu prowadziłam. Seria aktualnie jest zawieszona. I Emilii ogarniemy teraz chyba poziom umiejętności, <laughs> poziom umiejętności komediowych, ale nie zrobimy to tak zwyczajnie, bo pojedziemy sobie w pewne miejsce. Czy my kogoś zabierzemy? Właśnie się tak zastanawiam, ale chyba, chyba nikogo nie będziemy zabierali, albo wiem. Zabierzemy, słuchajcie, o, dokładnie.
Oh, Flazzle.
I widzimy się na miejscu. Yy, witam Was. Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu. Yy, jest to bar yy, pobrany z, gar- z, <laughs> pobrany z galerii. Yy, I dla osób, które ten, to jeszcze się obrócę. Może ktoś się zorientuje, bo jesienią trochę gorzej rozpoznać. Yy, można pomylić to z pewnym miejscem, ale w każdym razie jesteśmy w... A i teraz problem jest, gdzie my jesteśmy? W Gleambrook? To jakoś tak było. To miasteczko z Krainy Magii. No dosłownie przed chwilą... Przed chwilą ten... Przed chwilą <laughs> miałam jeszcze jego nazwę w głowie. Teraz w ogóle wszystko mi wyleciało z głowy. Bo od kiedy mam Krainę Magii, po prostu zakochałam się w tym otoczeniu. No bardziej <laughs> wiosna, lato. To fakt, ale no podoba mi się na przykład ten mostek. Nieważne, nie tym się zajmujemy. No i właśnie pójdziemy do tego baru, który przed chwilą widzieliście, a jeżeli chcecie go pobrać z galerii, bo on jest On jest pobrany z galerii, to nazywa się Fern Park, yy, tylko jest jedno ale. On tak nie wygląda, z zewnątrz wszystko się zgadza, ale jeżeli chodzi o środek, to ja tam urządziłam go na trochę bardziej tak, no on był po prostu z gry urządzony, ja dodałam mody. Chociaż nie wiem, czy on nie miał na sobie modów ogólnie już od początku. Yy, tu jakieś kurtki wiszą, takie tam. No i dobra. I myślę, że na sam początek, nie wiem dlaczego jesteś flirciarska, Emily. Yy, podejdziesz sobie do baru. Albo nie podejdziesz sobie do baru. Ogólnie, jeżeli chodzi o dwór i górę, to też jakoś za bardzo nie urządzałam, bo trochę czas mnie goni, a tam nie będziemy <laughs> przebywać. Yy, możecie sobie zająć, myślę, ten stolik. Yy, <laughs> a może ten? O, idzie już miksolog. Więc sobie zamów drinka. No trochę cię nie stać, żeby tak szastać pieniędzmi. No ale dobra, niech będzie.
Ayip Shishitaub.
Monacero? Avalon.
Yanavel.
Z Emily tak elegancko, a nasza księżniczka tak, yy, no.
Leba. Negrups. Korba. Zina.
Tak na luźno mocno.
Yadumpsa.
Oh,
Ah, Sul Sul.
Ah.
Bimba.
Abalo Kiarba. Shorg
<laughs>
W każdym razie jest dość rano, a wygląda jakby był wieczór.
Chinosa. Nitfa Pace. Skooma Plonai.
Albo tu jest wieczór.
Vilpa.
Myślę, że możesz tutaj usiąść razem.
Lovo grip Gurgada.
No to już nie możecie, yy, bo ta się wypchała.
Plaza. Boyes.
Lapshim. Mwashupaza Blevko.
Shuna.
No cóż, to co, Emily, chyba podejdziesz do mikrofonu i będziesz ćwiczyła te umiejętności komediowe.
Dag Dag.
Opowiadaj dowcipy.
So.
Lovo grip Gurgada. Lupasiba. Panaya.
Jak to nie możesz?
Zimzay.
Może podejść nie może, słuchajcie, bo
Blaine.
Noi.
jest taka szansa, bo
Ibana Ishkawan Shrube Inta.
yy, dosyć spory czas nie używałam yy, B B, ale no potem już mnie to zdenerwowało i używałam, ale z tego co pamiętam, mikrofon stawiałam bez B B, chyba że się gdzieś przesunął po prostu. I najprawdopodobniej tak było.
Lenar.
Yy, opowiadaj te dowcipy.
Bama.
Co ty masz?
Scarbit.
Skąd ty wziąłeś popcorn?
Cesaro.
Nie mów, że z domu zabrałaś sobie popcorn. W ogóle mamy tutaj tego y, ochroniarza.
Nubim. Shorg.
Pilnuje wejścia do klubu.
Tag tag.
Tutaj taki stół dla dużej grupy znajomych, tu jakiś taki tam.
Yatavel. Merkel Yura?
No nie miałam też trochę <laughs> pomysłu.
Bifalanai. Binve.
Może kiedyś to jakoś tak lepiej zrobię.
Bossanoy Val.
Emily, miałaś tu podejść i opowiadać dowcipy. I nie jeść.
Dumpsa.
Ej, dobra, jakiś błąd.
Uh-huh.
Go on the shore.
Galpa Limna Glenk.
Teraz pytanie, czy z mikrofonem, czy z Emily.
Ah, Kappa.
The Palachaba.
Muska Teebs.
Bo mikrofon jest z modów.
Shefanaz Nabim Rabaza.
He's not.
Ale wydaje mi się, że to kwestia była tego...
Yasanar Cliff.
Zimzay.
Znowu nie możesz podejść.
Pulain. Uh, Camus Flamon. Bumita Flame.
Dobra, udało się, słuchajcie. Albo nie udało się.
Ah, Anchibi.
Flurbus. Yeah.
Oh, Escafane. Spino.
Rodema Rosa.
Shabao.
Kenda. Belinda.
Ogólnie zaraz powinnam się rozkręcić, bo ogólnie dosyć długo się nie odzywałam, bo właśnie robiłam tą parcelę. I chyba muszę jednak dać zwykły mikrofon z gry. A szkoda. Yy, robiłam tę parcelę i po prostu <laughs> nie odzywałam się i wiecie jak to jest, struny głosowe takie. Takie tam pierdoły. Yy, to jest sztaluga. Masz ten drugi mikrofon i nie martw. Ogólnie widzę, że ludzie tu jakieś torby pozostawiali, no ja bym tego zwolenniczką nie byłam, chyba że powyjmowali wszystko z nich, ale one wyglądają na pełne, to nawet coś wystaje, no.
Moosh Gelna Jing Bonsa. Kutis. Fanuch. Zifflin.
A tu już chyba ktoś totalnie zapomniał o swojej torbie.
Blepino. Rapna Quasnurch.
Panaya Bonin Grabe.
Blasharbit.
W ogóle, który ma, ty masz poziom tych umiejętności?
Kimba Yalig Mumba. Blarn Baranj Punil. Hispa Gelna Hish.
Pierwszy.
Zarbs.
Baranj Paniel?
Zarb.
Lumbe.
O, zobacz, Emily, ktoś cię motywuje. Kto to jest?
Galan.
Pombo Vamba?
Aha. Mhm, mhm, mhm.
Kimba Yalig Mumba. Wizak. Rapna Quasnurch.
Belindy.
Kimba Yalig Mumba. Wizak. Blafa.
Ah,
Hibdo Vizi. Mobsy.
Valuda.
Pombo Vambo?
Y I to jest
Uniata. Zanessa.
Blafa.
Yumiko Nak- Nakamura.
Zarbs.
Kenda.
Zarb.
<coughs> Zielonego pojęcia nie mam, jak to odczytać.
Blafa.
Bib Shuna Vimps. Burba Voom. Burba Nurks, huh?
Dag dag.
Dorno Lumbic Fibna Gorge.
Hmm.
Lumbic.
Frosp.
To tak myślę, że do dwunastej sobie Mili poćwiczy.
Rapna Quasner.
Ray Mimlet.
Blasharbit.
Słuchajcie, ja wam tu będę raczej wstawiać po prostu jakieś ciekawsze fragmenty.
Mopsy. Humble Bambo.
Jak ktoś daje jej napiwek czy coś, bo, bo tak bez sensu patrzeć na nią, jak ona
Blafa.
Kemple
tylko gada do
Bibdo
Garuda.
mikrofonu.
Z.
Zuloi Swat.
La Bentrip Zigafit.
Zarbs.
Hamza Zip.
Blafa.
Jasa. Dimfish.
Dobra, słuchajcie, co prawda nie ma godziny dwunastej, ale udało nam się już osiągnąć ten drugi poziom kom- kom- <laughs> umiejętności komediowych, to chciałam powiedzieć.
Zarbs. Tharp. Fenip.
Więc myślę, że pójdziemy sobie coś zamówić.
Oh.
Jakieś wino.
Oh. Sul sul.
Ah, Bartem!
Anamip Boomsharp Glass.
Durno!
Myślę, że to do czegoś takiego można w świecie realnym porównać.
Saquinario Tananiwa, huh? Yo pick.
Close to Hibine, Hapium, Evane.
Charm. Wituni.
Bledo Blofa.
Oh.
<laughs> Fredoy Yib.
Yy, Alisa!
Amika Store?
Alisa!
Gragabu.
The store.
Myślnik, yy, a gdzie twoje dziecko?
Washa? Pepso.
Dziecko?
Baro Pandal. Bruja Galopa.
Ugh.
Uh-huh. Felt?
Nibahana Drabo.
Oh!
O czymś chyba zapomniałaś.
Shirsha Gribaro. Kumbar Sanzibi.
Na przykład o zastosowaniu tego siodełka.
Siragua.
Lamina Quar.
Dobra, mogłybyście wznieść toast.
Uh-huh.
Bempi Yorid. Janib Shrofa.
Tylko pewnie jak zawsze będę miała
Seneke. Anzuma. Zonsko. Jabi.
z tym problem, żeby to odnaleźć.
Isanoi. Flarib. Finalibo.
Oh.
Kiara Balansa.
Ale może się zapytać o rodzeństwo w sumie, bo nie wiemy, czy kim...
Shelnor.
Księżniczka nasza ma
Gungane.
Obatosh.
rodzeństwo. Czemu księżniczka?
Zobe.
<laughs> Bo mam problem z jej imieniem i nazwiskiem.
Zor. Fiba. Jongi Voba.
Huh.
Accuse
Riza.
A co, ty chcesz już uciekać?
Wapana.
Kinkubu Koiba?
Emoy Algar.
Yabasani.
Jezu, z kim ty filtrujesz?
Oh, Gibbs.
Agonai.
Filtrujesz.
Wibzaffle.
Ona jest jedynecz- jedynaczką, dobrze.
Oh, Ashwam Brenabel.
Ale z... do kogo był ten flirt?
Oh.
Hanadiola Shuli.
Uh-huh. <laughs> Siwa.
Bagiba Toyim.
Oh, uh-huh.
Bumkaro Musti.
Uh-huh.
Genuik Saflan.
Oh!
Vips Wabitabe.
O, patrzcie!
Tharp Pene.
Patrzcie, kto do nas dzwoni! Leon! No dobrze. To może i z nim pójdźmy na randkę. W końcu Emily nie wie, że on ją zdradza, a jak wie, my, jak, jak my wiemy, to Leon na dwa fronty gra i to mocno.
W sumie Emily jest głodna, więc y, może do restauracji wyślemy. E, więc może wyślemy ich do restauracji.
Zoe.
Niech pójdą.
Sabade Bang.
Yo.
Anatabo. Nopa.
Ale on dopiero chyba wstał.
Quasnolch.
Sądząc po stroju.
Luma Palachaba?
Yali.
Giuseppe.
Sycophus.
So so.
Nadorza.
Prefsing Moibu.
A więc Emily, ty tutaj się nie rozsiadaj w sumie.
Arzik. Wadissa Bomadoo.
Safaba, even Deso.
Ah.
Aha, to jest niby dowcip, tylko... Dowcip, tylko że ja mam mm, starą wersję Slice of Life. W sensie mam inną wersję y, Slice of Life. <laughs> O Jezu. O język, y, język, język, uciekaj mi. Inną wersję Slice of... O, dobra. Nieważne. Y, inną wersję tego moda, a inną wersję tłumaczenia niechcący pobra- pobrałam i no... Takie kwiatuszki wychodzą.
So so.
What's so?
Więc Emily,
Watanini.
Lushin.
y, skoro ty zaraz masz iść na tą
Sinu.
Clevite Bang.
randkę, to może
Borviarl.
Fredoy Bafala Yadim.
idź do domu się ogarnąć, co?
Preb. Evidroy
Rubara.
Farepi.
Delopa Bruhana.
Wasana?
Idź do domu się ogarnij.
Tibana.
No i co, widzimy się u niej w domu. O, Leon już tu chyba na nas czeka, czy nie? Zabierze już nas, czy nie? O nie, on na razie listy zbiera. A ty gdzie już tam?
Oh.
Na górę mi wracać, musisz się ogarnąć, Leon cię zaprosił.
Noi.
A ty go kochasz. To, że on cię nie kocha, to nie znaczy, że ty go nie kochasz. Musisz się w coś ubrać, słuchaj. Ogólnie jak widzicie, ten odcinek jest taki dosyć spokojniejszy, oprócz tego, że no Leon nas zaprosił właśnie na tą randkę. A pytanie tego odcinka jest bardzo proste. Będziemy remonto- remontować to mieszkanie, czy zbieramy pieniądze na przeprowadzkę Emilii? Czy do domku, czy do mieszkania, no to już potem zdecydujemy. Więc dajcie znać w ankiecie, która jest na Instagramie, czy się przeprowadzamy, czy remontujemy ten dom. Bo wiadomo, no na to i na to będzie trzeba jakieś pieniądze uzbierać i będziemy musieli chyba Emilii jakąś pracę dorywczą yy, znaleźć. A to co? I to co?
Ale spokojnie, w następnym odcinku już będzie akcja. I w kolejnym również. Dzisiaj tak na spokojnie i ze względu na to, że jesteśmy świeżo po przeprowadzce Penny. No i w sumie Emily jeszcze nic nie podejrzewa. Jeżeli chodzi o podejrzenia, nie powiem wam, czy będą w następnym odcinku już, czy nie będą. Może nigdy Emily się nie dowie o zdradzie. Mam już pewien plan na właśnie kolejne dwa odcinki, bo nie chcę też nie wiadomo jak w przyszłość wybiegać, ale wiesz co, chyba Emily ubierzesz ten strój, bo ci ładnie w nim. Yy, nie wiadomo jak też nie ma co wybiegać. A, Boże, już po prostu zamknę, yy, się zamknę. No dobra, założyłaś to pod siebie i ona za godzinę powinna wrócić, więc widzimy się, jak ona wróci. Jednak Emily wróciła prawie po dwóch godzinach. To znaczy, że chyba było dobrze. No w sumie też prawda, tak, taki tryb wybrałam, no bo restauracja, no to w sumie jak się gdzieś idzie, to trzeba poczekać i tak dalej. No dobra. O! A przecież zmieniałam tą podłogę. Halo? Widać to zresztą na początku odcinka. Gry mi nie wywaliło, więc yy, no nie wiem, o co chodzi. Dobra, z powrotem. Tylko że pieniądze dwa razy zabrało, no to już mniej ciekawe. No i co, Emily, chodź tu, przebierz się. Zdaj mi tą kurtkę. Bo, bo wyglądasz w niej okropnie, jak mam być szczera.
Cloim.
Tu jeszcze nie tak źle, ale yy, tutaj, no już źle. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku, w którym zadzieje się już więcej, ale nie zdradzam za dużo. Do zobaczenia. Na razie. Pa!